Północno-wschodnia część Polski jest bardzo atrakcyjnym miejscem na letni wypoczynek. Wiele osób wakacje spędza nad jeziorem Rajgrodzkim. Rajgród od lat cieszy się sympatią turystów nie tylko z kraju, ale i z zagranicy.
Rajgród ma swoją szansę przede wszystkim w zagospodarowaniu i w prezentacji jeziora. Jezioro jest tym naszym produktem turystycznym i staramy się z roku na rok udostępniać jak najszerzej ten produkt.
Aby zwiększyć atrakcyjność tego miejsca, przebudowano port. Jego oficjalne otwarcie odbyło się 27 czerwca. Przebudowa kosztowała ponad 1 000 000 złotych. Większość środków pochodzi z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego.
Kiedy byłem tutaj po raz ostatni, nie wyglądało to najlepiej, a szczególnie pomost, na którym w tej chwili stoimy, urągał wszelkim zasadom bezpieczeństwa i chyba przyzwoitości, można powiedzieć. Dzisiaj piękny, piękny akwen, jakim jest jezioro Rajgrodzkie, wzbogacił się o nowy obiekt infrastrukturalny, który z pewnością poprawi atrakcyjność turystyczną tego regionu, a co za tym idzie, pozwoli turystom w lepszych warunkach tu wypoczywać, zachęci turystów do przyjeżdżania tutaj. Jak widać, nie tylko tych turystów, którzy korzystają z letniego słońca, ale również tych, którzy zechcą wypuścić się na zamarznięte jezioro, ponieważ sprzęt zakupiony przez państwa w ramach tego programu umożliwia żeglowanie również zimą.
Niezwykle cieszę się, że samorząd województwa mógł być sprawcą tak fantastycznego dzieła. Bo to, proszę Państwa, środki z Unii Europejskiej, w której jesteśmy od 10 lat, które są w gestii samorządu województwa, które zarząd województwa przekazał na rozbudowę tej mariny, mogły być sprawcą tego remontu, tej modernizacji. Do tego też trzeba pamiętać o ministrze sportu i turystyki, bo kwota prawie 400 tysięcy złotych spłynęła również od ministra sportu i turystyki, a więc podmiotem, który przekazał pieniądze, było również nasze państwo. No i oczywiście wkład własny klubu żeglarskiego Arkus i również burmistrza Rajgrodu. Wszyscy razem złożyliśmy się na te fantastyczne dzieło.
Po przebudowie port jest znacznie lepiej przygotowany do przyjmowania żeglarzy. Może tu cumować do 100 jachtów. Zainstalowano też specjalny dźwig, którym można wodować jednostki ważące do 2 ton.
Yacht Club liczy w tej chwili 30 lat działalności. Działa od 30 Lat. W roku 1994 został wykonany pierwszy pomost drewniany w zatoce, która przez to stała się naszym portem klubowym. Pomost liczy w chwili obecnej 365 metrów i jest po molo sopockim prawdopodobnie z drewnianych obiektów drugim w kraju. Klub nasz zrzesza osoby niepełnosprawne i sprawne. Osoby niepełnosprawne to są osoby pochodzące ze szkół dla osób niepełnosprawnych, z ośrodków rehabilitacyjnych i uczestniczą one w naszym programie szkolenia i wychowania żeglarskiego. Nasz jacht klub posiada łódki przystosowane dla tych osób, które są łódkami całkowicie bezpiecznymi, niewywracalnymi. Oprócz tych osób są jeszcze członkowie, którzy posiadają własne jachty i cumują w tym porcie, ale również uczestniczą w życiu klubowym, wspomagając zarząd, komandora, mnie we wszystkich działaniach związanych z klubem. Lat temu trzy nasz pomost, nasz ośrodek był w stanie technicznie troszeczkę gorszym i wymagał remontu. I w roku 2010 rozpoczęliśmy działania, które pozwoliły na odbudowę, przebudowę pomostów, tego pomostu, na którym się znajdujemy. Pomost, jak mówiłem, ma 365 metrów długości. Zostało wykonane oświetlenie lampami parkowymi, także pomost jest w nocy bardzo ładnie oświetlony. Wykonano 4 stanowiska do pobierania prądu 240 V i 12 V. No i ten wspaniały tutaj z boku, który mam nadzieję Państwu pokażą, żurawiek portowy, który pozwala na wodowanie łódek do jeziora i wyciąganie je po sezonie zimowym. W budynku maryny zostały wykonane takie najgłówniejsze prace, ogólne prace malarskie, wykonane zostały nowe tarasy, powierzchnie schodów zostały wymienione, została zamontowana ścianka działowa do wyodrębnienia takiej sali na narady dla zarządu.
Władze województwa podlaskiego planują kampanię promocyjną, która będzie zachęcała do odwiedzenia Pojezierza Rajgrodzkiego. Podczas konferencji Rozwój oferty i produktów turystycznych na przykładzie gminy Rajgród samorządowcy wspólnie z przedstawicielami branży turystycznej rozmawiali o tym, jak wykorzystać walory przyrodnicze Pojezierza. Spotkanie odbyło się w ramach projektu Podlaskie Odwieczna potrzeba natury. W Białostockim Teatrze Lalek na zakończenie sezonu odbyła się premiera spektaklu Jak Mateusz poszedł szukać olbrzyma. Jest to pełna humoru opowieść o tym, że dobro zawsze zwycięża. Owa banalna życiowa prawda została przez autorów ubrana w niezwykle barwną i pełną zaskakujących zwrotów akcji opowieść.
Wszystkie okropności, które mi się przytrafiły, szczegółowo opowiedzieć.
A co się stało?
Nic. Wszystko na dobre się obróci.
To i dobrze. Hej! Wow!
Przychodzi powódź, przychodzi też ryba. Pęka góra z hałasem, krajobraz się otwiera i ma się lepszy widok.
Jak tak przed siebie patrzę, nie wygląda na to, żeby miało być to jakieś góry i widok ten żaden łapał niby na co?
No na ciebie.
Mieliśmy przyjemność zobaczyć fragmenty spektaklu Jak Mateusz poszedł szukać olbrzyma. Spektakl, myślę, niepozbawiony śmiechu <laughs> i wielu pozytywnych kolorów. Spektakl przeznaczony dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Myślę, taki familijny teatr. Piękny tekst Tankreda Dorsta, wybitnego dramaturga zza zachodniej granicy. Teatr już jakiś czas temu spotkał się z tą dramaturgią, kiedy Petr Nosalek realizował tutaj Amelkę, Bobra i Króla na dachu. I było to, jak wielu pewnie pamięta, bardzo udane przedstawienie. Do współpracy zaprosiłem kolegów z Wilna, Giedrę Brazytę, która zaprojektowała scenografię przy tym spektaklu, i Antanas Jasenka, kompozytor z Wilna również.
Pracowało się bardzo miło, miło i praca była miła i z panem Jackiem Malinowskim pracujemy nie pierwszy raz, to znamy się bardzo dobrze i wiemy, co robimy, co chcemy zrobić. I ta bajka jest taka śmieszna dla dzieci, dla dorosłych, jak już pan opowiedział. I praca była przyjemna i z pracownią, i z aktorami. To taka współpraca między nami wszystkimi jakby. I chcę zaprosić, żeby wszyscy przyszli i oglądali tą bajkę.
I oto Jędrek nie uszedł jeszcze daleko ze skarpetą, miarą i sitem, jak zobaczył Mateusza, który zasnął. Nie, nie, nie pytaj dlaczego. O.
Zeszedł. Śpi w najjaśniejszy dzień. Głupi jakiś.
Szczęście jednego w drugiego pech się obróci. Dwóch poszło do olbrzyma, tylko jeden wrócił.
Spektakl na deski BTL-u powróci po wakacjach.
Aha.
Bardzo gorąco zapraszamy Państwa na obchody jubileuszu 30-lecia Zespołu Pieśni i Tańca Małe Podlasie z Siemiatycz. Na obchody tegoż jubileuszu złoży się kilka wydarzeń. W piątek 4 lipca i w sobotę 5 lipca w godzinach porannych rozegrany zostanie 16. ogólnopolski, 12. międzynarodowy turniej tańców polskich o podlaską szyszkę w klasach B. Sobota po południu przeznaczona będzie na jubileuszowe uroczystości, czyli dwuczęściowy koncert zespołu pieśni i tańca Małe Podlasie z Siemiatycz o godzinie 15 i o godzinie 19 bal wspomnień, ewentualne życzenia przekazywane przez naszych gości, przez naszych przyjaciół. Natomiast niedziela 6 lipca poświęcona będzie na tenże 16. ogólnopolski, 12. międzynarodowy turniej tańców polskich w klasach A, czyli w klasach mistrzowskich. Rozpoczną się one eliminacjami. Około godziny 12 zaprosimy wszystkich mieszkańców Siemiatycz, wszystkich turniejowiczów na ulicę Pałacową, abyśmy od budynku, od miejsca, gdzie mieścił się budynek ratusza, w stronę ulicą Pałacową, w stronę dawnego Pałacu Księżnej Anny z Sapiehów Jabłonowskich przeszli polonezem, spróbowali pobić rekord Guinnessa w ilości par tańczących poloneza na ulicy Pałacowej. Po zakończeniu tegoż małego happeningu rozegrane zostaną finały, rozdane zostaną główne nagrody tego turnieju. Wszystkie te wydarzenia odbędą się na Miejskiej Hali Widowiskowo-Sportowej przy ulicy Świętojańskiej w Siemiatyczach. Bardzo, bardzo gorąco Państwa zapraszamy.